Projekt Aktywni fizycznie lubuscy seniorzy starzeją się wolniej skierowany został do będących na emeryturze seniorów po sześćdziesiątym roku życia z regionu lubuskiego. Wśród uczestników projektu były osoby angażujące się w liczne inicjatywy oraz osoby samotne, dla których taka forma działania jest znakomitą organizacją czasu wolnego, dającą możliwość spotkania się z innymi ludźmi. Celem realizowanego przez zarząd oddziału zadania było poprawianie sprawności fizycznej, umysłowej i psychicznej seniorów różnorodnymi formami aktywności. Celem równoległym było uświadamianie seniorów, że aktywny styl życia wydłuża okres samodzielności i niezależności, a tym samym spowalnia procesy starzenia się. Zadanie podzielone zostało na trzy działania. Pierwsze to wyjazd grupy seniorów do Krosna Odrzańskiego na kręgielnię. Bowling, czyli gra w kręgle, to dobra rozrywka dla rodzin oraz grupowych spotkań integracyjnych, na przykład seniorów. Niezależnie od wieku czy umiejętności, każdy mógł spróbować swoich sił i cieszyć się atmosferą wspólnej zabawy. Grupą docelową tego działania była grupa seniorów z oddziału słubickiego i Krosna Odrzańskiego, a jednym z ważnych powodów wyjazdu na kręgielnię było duże zainteresowanie bowlingiem wśród seniorów. Łącznie na kręgielni odbyły się dwa spotkania integracyjne dla dwóch grup seniorów po pięćdziesiąt osób w każdej. Seniorzy ze Słubic, Cybinki i Osiecznicy dowiezieni zostali autokarem, natomiast w Krośnie Odrzańskim do grupy dołączyli seniorzy z oddziału z Krosna Odrzańskiego. Działanie drugie w ramach projektu to nauka tańca towarzyskiego w ramach kursu podstawowego. Taniec jest uniwersalną formą aktywności, która może być dostosowana do możliwości i potrzeb osób w różnym wieku, od dzieci po seniorów. Taniec to nie tylko przyjemność, ale i doskonały sposób na utrzymanie zdrowia oraz dobrej kondycji, a zajęcia taneczne to także terapia. Z uwagi na duże zainteresowanie tą formą aktywności, zajęcia z nauki tańca towarzyskiego przez okres trwania projektu prowadzone były raz w tygodniu dla dwóch grup po sześć zajęć jednogodzinnych na szesnastoosobową grupę. Zajęcia realizowano w sali Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury, a do udziału zaproszono także seniorów z Krosna Odrzańskiego. Trzecim działaniem projektu był udział w trzydniowym turnusie rekreacyjnym w ośrodku wczasowym Jeziorak w Pszczewie. Działanie to zostało zaplanowane na koniec projektu jako podsumowanie całości. Grupą docelową była grupa pięćdziesięciu seniorów, głównie uczestników poprzednich działań z powiatu słubickiego i krośnieńskiego. Miejscem realizacji były dobrze wyposażone w bazę edukacyjną i rekreacyjną obiekty ośrodka wczasowego Jeziorak położone na terenie Pszczewskiego Parku Krajobrazowego nad jeziorem Szarcz Duży. Z tej urokliwej turystycznej bazy często korzystają mieszkańcy województwa lubuskiego, firmy, organizacje społeczne i kluby sportowe.
W ramach tego działania zorganizowano zwiedzanie z poznaniem historii miasta Pszczew, zabawy i zajęcia rekreacyjne nad jeziorem oraz ognisko z zabawą taneczną na świeżym powietrzu. Podsumowując, aktywności zadania pozytywnie wpływały na układ oddechowy, układ krążenia, a także usprawniały ruchowo, psychicznie i umysłowo. Kolejny pozytywny aspekt działania to realizowanie go w grupach, co ważniejsze jest z powodów społecznych, gdyż zmniejsza izolację od otoczenia i rówieśników, poprawiając jednocześnie stan fizyczny i psychiczny uczestników. Zadanie publiczne działalność na rzecz osób w wieku emerytalnym, aktywni fizycznie lubuscy seniorzy starzeją się wolniej, dofinansowane zostało przez Zarząd Województwa Lubuskiego kwotą w wysokości dziesięciu tysięcy złotych.